Widzowie, zanim zaczniemy ten odcinek, w dzisiejszym odcinku nie będzie kamerki, dlatego że trochę źle się czuję i chyba bierze mnie jakaś choroba. Cztery dni do rozdziału czwartego. A więc widzowie, w dzisiejszym odcinku przedstawię wam wszystkie nowe TikToki, które odwołują się do eventu, który nadchodzi już za cztery dni. Pokażę wam nowe zwiastuny nowego eventu oraz nowego chapteru. I szczerze wam powiem, że jest kilka fajnych smaczków, także oglądajcie ten odcinek do samego końca. Ale zanim zaczniemy, pod wczorajszym odcinkiem zostawiliście tyle łapek. Jeśli mogę was o to prosić, zostawcie pod tym odcinkiem więcej łapek niż zostawiliście wczoraj. Dzięki temu mi będzie dużo milej nagrywało się w dodatku, kiedy jestem chory. Jeśli oczywiście mogę was jeszcze prosić, zasubskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem. Jeśli subskrybujecie ten kanał, no to po prostu sprawdźcie, dlatego że jeśli to robicie, to na pewno dowiecie się wszystkiego na temat eventu, dowiecie się wszystkiego na temat tego, co nadchodzi, także moim zdaniem warto. I tutaj jeszcze jedna moja mała prośba. Bardzo was jeszcze proszę o to, abyście zobaczyli, czy nie wygasł wam kod Ewela. Z góry wam za to bardzo dziękuję. Jeśli będziecie dzisiaj w grze, po prostu sprawdźcie, czy macie nasz kod w sklepie. Jak wiecie, jeśli oglądacie tą serię codziennie, to powinniście wiedzieć, że w ostatnim czasie dostaliśmy bardzo ciekawe rzeczy na temat tego, co będzie się działo w rozdziale czwartym. I chodzi tutaj dokładnie o trzy TikToki, które już widzieliśmy. Ja wam teraz te trzy TikToki puszczę na raz. Jak możecie zobaczyć, na pierwszym mamy Jonesiego dobrego oraz złego. Na tym pierwszym można powiedzieć, że mamy walkę dobra ze złem. Ja bym tak to powiedział oraz szykowanie się na coś. Ja bym tak to podsumował. Jeśli chodzi o TikTok numer dwa, mamy jazdę po torze, mamy wyjście z samochodu i po wyjściu z samochodów jest jakieś zagrożenie. Oczywiście te postacie patrzą się w niebo. I jeśli chodzi o trzeci TikTok, który tutaj teraz widzicie, mamy tutaj jeszcze coś fajnego, dlatego że mamy tutaj oczywiście powrót mitycznych bossów, Midasa oraz znowu mamy ciastka, które jest mocnym nawiązaniem do tego, co będzie się działo. Jako że przypomniałem wam trzy ostatnie TikToki, no to przejdźmy do tych nowych, ale zanim jeszcze to, w dzisiejszym odcinku pokażę wam również kolejną zapowiedź. Ostatnia zapowiedź był to ciastek oraz widoczny kosmos z tyłu. Tutaj teraz to możecie zobaczyć. Przypomnijcie sobie to, ponieważ do tego dzisiaj dołożymy kilka rzeczy. I zacznijmy sobie tutaj od początku. Mówiłem wam o TikTokach, więc przejdźmy teraz do TikToka numer jeden. Jest to nowy TikTok. Na pewno zauważyliście to, że tutaj na tym TikToku mamy po prostu pierwszoplanowego skina, który po prostu sobie tańczy. On sobie tańczy i pojawia się w różnych miejscach, a na samym końcu pojawia on się na koralowym kasztelu. W sumie w drzwiach, które były zbugowane i można było od nich zginąć swoją drogą. I zobaczcie, mamy tutaj właśnie przy tornadzie, tak jakby on chodził po całej mapie, załóżmy, no nie wiem, tutaj załóżmy, ja bym tak powiedział, że on żegna tą mapę, w sensie tańczy, w różnych miejscówkach, aż w końcu pojawia się na y, koralowym kasztelu, w sensie tej miejscówce, i jest mrok, ale podczas tego TikToka mamy tutaj jeszcze pewne skiny. Jest to Renegade Raiderka oraz ten drugi, którego tutaj nie będę wymawiał. Tutaj e, macie dokładnie, jak on się nazywa. I co to są za skiny? To są jedne z najrzadszych skinów w grze. Co to może oznaczać? No moim zdaniem może to oznaczać to to. W sumie to nie jest tylko i wyłącznie moje zdanie, ponieważ Tabor Hill również nagrał o tym odcinek i on powiedział, że być może jest to nawiązanie do tego, że te skiny powrócą. I teraz wyobraźcie sobie na przykład e, Renegade Raiderkę w jakiejś nowej, nowo-chapterowej, w jakiejś nowej czwarto-chapterowej wersji. To mogłoby być naprawdę mocne. I co się dzieje na samym końcu? Ten skinek trafia w jakieś miejsce, jest jakiś mrok i on pokazuje tak jakby, że tu nie ma niczego. A jak wiecie, tylko nic yy, nie pozostanie. Przejdziemy sobie teraz do TikToka numer dwa, zanim oczywiście wam go pokażę. Pamiętajcie, żeby go oglądać samemu, ja zaraz o tym opowiem, co ja o tym myślę. I tak widzowie, słuchajcie, na samym wstępie ten skinek, on ucieka przed strzałami. Nie wiem, czy to widzieliście, on zamykał drzwi, cofa się, jest spocony, on się boi, ponieważ ktoś do niego strzelał. I teraz tak, on w połowie tego TikToka, no tutaj patrzymy na drzwi i znowu ten skinek patrzy się do góry, ale prawdopodobnie on patrzy się jednak na te drzwi, ale nie wiadomo tak do końca. Coś nadciąga do tych drzwi i gdy te drzwi się otwierają, w sumie te drzwi się same otwierają i jest właśnie ten ziomeczek, on tutaj wychodzi i jest znowu przygotowany do walki, ale okazuje się, że nie ma znowu wroga. Słuchajcie, czyli jest ta nicość. Mieliśmy tutaj wcześniej budynek, teraz okazuje się, że tego budynku już nie ma, czyli nie pozostaje nic. I jaki jest opis do tego wszystkiego? Nothing left, czyli nic nie pozostało. Mamy kolejną zapowiedź sezonu i na pewno wy teraz widzicie tutaj takie zwykłe zdjęcie, ale okazuje się, oj, nie, nie do końca, widzowie. Cofnijmy się teraz do pierwszego zdjęcia i mamy tutaj ciastka, z którego jest uformowane coś. Wy sobie teraz tutaj zobaczcie i napiszcie, co to jest w komentarzu, a później zobaczycie, czy wam się udało. Słuchajcie, co my tutaj mamy? W drugiej zapowiedzi na nowy chapter, na event mamy znowu, po pierwsze mamy me- mega mocną gwiazdę nad postacią, to jest raz. Drugie, znowu mamy dosyć dziwnego skina w zapowiedzi, ale jest jeszcze tutaj coś, co nie występuje na tym skinie. I co my tutaj mamy? Mamy tutaj, widzowie, czwórkę. Ta czwórka nie występuje na tym skinie. Być może to będzie dodatkowy styl, ale tej czwórki ten skin nie ma, czyli jest to zapowiedź rozdziału czwartego. No w sumie to chyba się wszyscy domyślają, że będzie to rzeczywiście rozdział czwarty. Co gdyby to nie był rozdział czwarty? Bo tutaj mogą różne rzeczy się wydarzyć. Oczywiście na tym skinie mamy znowu nawiązanie do gwiazdy, o tym co ja wam mówię, czyli gwiazda, Asteria, nowy świat. Ja tak to widzę i ja w ogóle myślę, że te postacie są wciągane w coś. Nie mam zielonego pojęcia w co, ale myślę, że ktoś pomoże nam uciec z tej pętli przed tym całym rozpadem. My po prostu z tej wyspy uciekniemy do nowego świata i pokażę wam jeszcze coś, co was mega zaskoczy, także oglądajcie do samego końca. Jak wiecie, ten odcinek nazywa się Czy smoczy sezon nadchodzi? Wiem, że na pewno dużo osób z was jest zdziwionych, ale jako że ja śledzę bardzo dokładnie to, co dzieje się na scenie Fortnite, zobaczyłem coś bardzo ciekawego. Niedawno temu Tabor Hill dodał odcinek, w którym mówi, że pewnemu chłopakowi przekazał pewne informacje na temat rozdziału czwartego. Czyli mamy tutaj potwierdzenie tego, że Tabor Hill wie coś więcej. Czy wie wszystko? Wydaje mi się, że nie. Jak wiecie, w kolejnym rozdziale mamy dostać latanie, ponieważ Epic Games pracowało nad zwierzętami, na których będziemy mogli latać. Na jakich zwierzętach można latać? No, na smokach chyba najlepiej by było. Więc tutaj mamy pierwszy taki promyczek nadziei, że coś takiego zostanie dodane. Jak wiecie, ostatnio wyszedł również trailer Rocket League'a. Mieliśmy tam chińskie miasteczko, czyli nawiązanie do smoków, oraz mieliśmy kulę, w której widać dwa smoki. I podczas ostatniego odcinka nagrywanego przez Tabor Hilla mówi on dokładnie to.
And to me, I heard some kind of growl. That's what it sounded like to me, almost like a dragon growl.
Jak mogliście usłyszeć, według niego to, co słychać było w tle, jest to prawdopodobnie warczenie smoka. Wydaje mi się, że Tabor wie coś więcej, dużo rzeczy składa się w jedną całość, ale czy coś takiego dostaniemy, widzowie, nie mam zielonego pojęcia. Po lewej stronie macie teraz streama, który odbędzie się w sobotę, po prawej macie wszystkie odcinki z dziesięciu dni do sezonów, a na dole macie kod do mapy, na której możecie wbijać X P, widzowie. To by było na tyle, trzymajcie się, na razie, cześć.